Kiedy w sklepie kupujesz owoce i bierzesz do ręki foliowy woreczek, wiesz, że może rozkładać się nawet czterysta lat? Pamiętaj o bawełnianej torbie, zrezygnuj z warzyw zapakowanych w plastikowe opakowania, wybierz pastę do zębów bez papierowego opakowania, sok w szklanej butelce. Dzięki temu ograniczasz powstawanie odpadów, których rocznie jeden cieszyniak produkuje nawet czterysta kilogramów. Zużyte kartki, stare koperty, kartony i gazety to makulatura, która ląduje w niebieskim worku lub pojemniku typu dzwon. Pamiętajmy, papier nie może być brudny lub tłusty. Nie mogą to być również kartony po napojach, rachunki oraz artykuły higieniczne. Odpady papierowe w papierni są czyszczone, wybielane i zamieniane na masę papierową. Z masy powstają wielkie papierowe bele, a z nich papier, banknoty, maseczki ochronne, opakowania na jajka i jeszcze wiele więcej przedmiotów. Segregując odpady w prosty sposób i ty możesz dbać o środowisko.